To są moje prezenty dzisiaj. I tak. I to są prezenty dzisiaj najlepsze. Najlepsze jest to oczywiście. Potem to. To Irving. Wszystko dotknięte, no. Nie mogę znaleźć, gdzie to jest na kamerze palcem. Patrzę jak palcem na kamerze normalnie. Potem jest w takim razie to Irving. Potem jest to Mao mam. To jest to Dami. A potem jest ta gwiazdka. Ach, to. Najlepszy prezent. osiemdziesiąt pięć złotych. Wydajcie swój hajs u nas. To są moje prezenty dziś. To z kalendarza Irving, to z Luko Luko. Te cukierki. To z Haribo. To z Milki. Oczywiście coś takiego znowu z Harry'ego Pottera. Co ja mam z tym zrobić? Takie rureczki z Oreo. Następnego klipu.